O miejscu, do którego dotarliśmy, nie wiemy nic. Miejscowi snują różne historie. Niektóre brzmią prawdziwie, inne zapewne zostały zniekształcone przez czas i ulotną pamięć. Obiekt wygląda na wartościowy, to nie pierwsza lepsza posiadłość. Dlatego dzisiejszą przygodę zaczynamy od postawienia podstawowego pytania. Dlaczego nikt nie spisał jego historii?
Witajcie w kolejnym urbexowym odcinku. Znajdujemy się już właśnie na terenie opuszczonego pałacu, w którym podobno zachowało się całkiem sporo rzeczy. Chodźcie razem z nami i przekonajcie się.
Czy brakuje źródeł dlatego, że była to po prostu prywatna posiadłość? Czy może ktoś chciał zatrzeć ślady przeszłości? Fakty są nieliczne.
Tym razem przynajmniej normalną, wydeptaną ścieżką.
Cisza, która otacza ten dworek, wydaje się mówić więcej niż wszystkie niby fakty i mity, o których zaraz usłyszycie. Zabieram Was dziś na wspólną eksplorację, gdzie krok po kroku spróbujemy odtworzyć obraz tego miejsca oraz odkryć jego przeszłość.
Dawno nie było nagrywek z kamerą na głowie.
Przekraczając próg, wkraczamy w świat zatrzymany w czasie. Warstwy kurzu, drewno, okładziny, wszystko opowiada własną historię. Całkiem możliwe, że w ostatnich latach pomieszkiwał tu jakiś pracownik elektrociepłowni EC2 w Łodzi.
Dobra, to co najpierw parter, potem góra?
Nie znamy dat ani chronologii wydarzeń, jednak to właśnie drobiazgi potrafią zdradzić, co tak naprawdę działo się w tym miejscu i kiedy.
Co to jest książka telefoniczna? <laughs>
Oto co już wiemy. Budynek powstał w 1906 roku. Wiemy to z fasady, na której umieszczono ozdobną datę. EC2 w Łodzi zaprzestało działalności 10 lat temu. Jeśli mieszkał tutaj pracownik, raczej mało prawdopodobne, że opuścił to miejsce dopiero wtedy i zaraz przekonacie się dlaczego. Oto pierwsze zdjęcie satelitarne tego miejsca, na jakie trafiłem. No cóż, brakowało trochę rozdzielczości. Jest to rok 1985 i gdyby tylko zdjęcie było lepszej jakości, możliwe, że dostrzeglibyśmy na nim ostatnich ludzi, którzy tam mieszkali. Nieco później zobaczycie, co sprawiło, że tak uważam. Z kolei na pierwszych dostępnych zdjęciach ze Street View z 2012 i potem 2013 roku widać, że wejście jest zarośnięte. W 14-letnim timelapsie z satelity też widać, że od 2011 roku do teraz miejsce coraz bardziej zarastało, a dworek zaczął gubić się w drzewach. Wcześniejszych zdjęć satelitarnych, a także Street View nie ma. Więc chyba hipoteza z opuszczeniem tego miejsca w 2015 roku jest raczej mało prawdopodobna.
W sumie w całkiem niezłym stanie się to zachowało.
Spójrzcie na okna. Mamy na świetle, okno jest dwuskrzydłowe, sięgające do podłogi, szprosowanie. To świadczy o zamożności właścicieli, bo te elementy były charakterystyczne właśnie dla dworków z tego okresu. Biorąc pod uwagę fakt, że znajdujemy się w pomieszczeniu na wprost wejścia, mogło ono stanowić funkcję reprezentacyjną. Sterty książek i biblioteczka sugerują, że mieszkała tu wykształcona rodzina. Z kolei kominek nieco wyróżnia się. Jest co prawda otwarte palenisko, ale z wyglądu wydaje się być późniejszą przeróbką.
Czyżby to był piec akumulacyjny?
Piece akumulacyjne, typowe dla końca XX wieku, wskazują, że brak centralnego ogrzewania nie był problemem ostatnich mieszkańców.
Cała elektronika, izolacja.
Wygląda na to, że dworek od dawna nie był modernizowany. Konkluzja z tego taka, że późniejsi właściciele mogli już nie mieć środków na remont lub utrzymanie dworku, stąd brak modernizacji i raczej prowizoryczne rozwiązania. Przyznajcie, taki piec raczej nie pasuje do ekskluzywnego dworku, prawda?
O, kuchenka, ale fajnie. Jeszcze lep na muchy.
A zatem brak nowoczesnych rozwiązań może świadczyć, że ludzie zniknęli z tego obiektu właśnie te 20-30 lat temu.
O, też mieliśmy taką wagę w domu. Identyczną. 2006.
Mamy to! Rok 2006, czyli dokładnie 100 lat od wybudowania. To mogła być data, gdy ostatnia żywa dusza pomieszkiwała w tych murach.
Zawsze lubię te kalendarze, bo daje taki obraz, kiedy ktoś tu ostatnio coś robił aktywnie.
Przechodząc do dalszych pomieszczeń, natknęliśmy się na kolejny ciekawy trop.
Łazienka.
To tylko łazienka, ale trafiliśmy w niej na buteleczkę wody utlenionej. Obecnie taka kosztuje około 1 do 3 zł, tu widoczna cena to 16 zł. I pasuje ona do czasów sprzed denominacji, końcówka lat 80., gdy ceny zaczęły kosmicznie rosnąć, ale jeszcze nie przesadnie. Jak to się ma do kalendarza z 2006? Czyżby ludzie opuścili te miejsce wcześniej, a potem ktoś tu wrócił? Dajcie znać, co myślicie.
Dzień dobry. Czekam zawsze, aż ktoś mi odpowie.
Z opowieści lokalsów. Właściciel lubił sobie popić. Podobno też nie miał dzieci, ale za to dwie żony i służącego. Z zeznań sąsiadów jest kilku spadkobierców. Do kogo zatem należy posiadłość, skoro rzekomo właściciel nie posiadał potomstwa? Sporo wskazówek sprowadza nas do przełomu lat 90. i 2000, a może i wcześniej.
Ale to duże.
Choć wydaje mi się, że duży rozkwit dla tego budynku po wojnie mógł przypaść na okres PRL, do czego jeszcze wrócimy.
Tym się kręciło.
Co to było? Co to było za urządzenie?
Internetowy eksplorator mówił historię rzekomo zasłyszaną od sąsiadów.
Uuu, a tu byłeś?
Była tam rodzina, gdzie ojciec zabił syna i chciał go spalić w piecu na dole. Trafił do więzienia, a żona wyprowadziła się i zamieszkała dwie wsie dalej. Później ktoś kupił tę willę.
Wygląda to na niezły temat do kryminalnej opowieści, ale na ile jest ona prawdziwa? No i w końcu ile żon i dzieci miał właściciel? Dużo jest tu niespójności. A może to po prostu różne pokolenia, różni właściciele? Butelek po alkoholu rzeczywiście znaleźliśmy sporo. Czy jednak tworzą one spójną całość z poprzednim właścicielem?
Lenin.
Nie chciałbym tutaj tak lekko opiniować. Po butelkach ciężko wskazać rok, choć nie wygląda też to tak, aby zabawiały się tu grupy młodzieży lub bezdomnych. Dlaczego? Otóż miejsce te jest daleko od czegokolwiek. Wokół tylko parę gospodarstw, a najbliższy sklep znajduje się 5 km stąd.
No to co, teraz piętra.
Więc to mało strategiczne miejsce. Choć może dające spokój i izolację od ludzi.
Jeszcze chociaż mamy tutaj dwa pomieszczenia na parterze. To jest kolejny ten piec akumulacyjny. Masa tych książek tu. Z dołu wydawało się w miarę bezpieczne, żadnych zarwanych stropów.
Przed Wami dowody świetności tego obiektu w czasie PRL-u, czyli brak nowoczesnych sprzętów i sposób adaptacji piętra. Mówimy tu o drewnianych wykończeniach, całkiem nieźle zachowanych tapetach, no i przede wszystkim niemy świadek epoki, telewizor Unitra WTZ Helios, które produkowano w latach 80. w warszawskich zakładach telewizyjnych. I to był luksus. I nie używało się do niego pilota. Kanały programowało się specjalną płytką wysuwającą się z telewizora w miejscu, gdzie tu pozostał tylko otwór. Co ciekawe, można było się do niego podłączyć nawet przez komputer gniazdem RGB.
Dyskrecja, jak zwykle. Tapety ładne. Rzadko kiedy się ostatnio zdarzało, że były tapety. Jeszcze ten sufit w ogóle cały pokryty drewnem. No nieźle. Przewody elektryczne miedziane. Także tu musiał być jakiś remont zrobiony, bo zapewne wcześniej były aluminiowe.
I to ciekawe, bo do lat 90. stosowano przewody aluminiowe. Zatem obiekt musiał przejść solidny remont, zwłaszcza że elektrycznie zasilano piece akumulacyjne, które bardziej obciążały sieć. Z tego wynika, że ostatnie pokolenie zamieszkujące tutaj nie musiało być wcale takie biedne. Wyremontowanie i zagospodarowanie tak dużego obiektu musiało wiązać się z kosztami.
O, stare telewizory dwa. Ale w dobrym stanie to jest. Niesamowite.
Nawet tutaj, wyglądając na dach, trafiłem na pewien ślad. Spójrzcie na wykończenie komina. Mogło zostać tam umieszczone dla zabezpieczenia komina lub do poprawy ciągu. Na parterze w tym miejscu znajduje się kuchnia, w której byliśmy, a w niej piec węglowy. Stosowano często te rozwiązania jeszcze przed latami 2000, trochę jako półśrodki, aby nie prowadzić dużego remontu.
No to wszystko.
Ciekawa to była przygoda. Wszystko wskazuje na to, że obiekt jest opuszczony przynajmniej od 2006 roku, a nawet od przełomu lat 90. i 2000. Myślę, że ostatecznie za opuszczeniem tego obiektu nie kryła się żadna mroczna legenda. Możliwe, że mimo majętności zmiana systemu i denominacja sprawiły, że spokojne i sielankowe życie spadkobierców się załamało, po czym wyemigrowali na zachód, co było tak popularne w tamtym czasie w celu poprawy jakości życia. I o dworku zapomniano. Być może przed nim kolejne dekady opowiadania swojej niespójnej i bardzo intrygującej historii. Myślicie, że kiedyś znajdzie swojego prawdziwego właściciela?
To już wszystko, jeżeli chodzi o ten pałac. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i już teraz zapraszam na kolejne, bo my, opuszczając to miejsce, wybieramy się w następne. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Dajcie też znać, czy spodobał Wam się taki charakter odcinka i dołączcie do społeczności po więcej.